Dzień dobry, rozpoczęliśmy, a w zasadzie zakończyliśmy przygotowania do sezonu piątego naszej kariery w Bolton Wanderers. Już nie w roli Beniaminka, już drugi sezon z rzędu w stawce Premier League, już w roli drużyny, która będzie reprezentowała nasz kraj na arenie europejskiej, ponieważ jesteśmy jednym z członków piłkarskiej Ligi Mistrzów, co jest niesamowitym osiągnięciem z kilku ostatnich odcinków. I teraz w celu takim, żeby podtrzymać, minimalnie podtrzymać chociaż tą naszą formę, czy być może poprawić ją w niektórych względach, utrzymałem trzon drużyny z poprzedniego sezonu, aczkolwiek dobrałem do tego trzonu nowych, bardzo jakościowych zawodników, przynajmniej mam taką nadzieję, głównie na pozycjach defensywnych, ponieważ ściągnąłem bodajże 4 albo 5 piłkarzy defensywnych na boki obrony, jednego na środek obrony i dwóch jeszcze defensywnych pomocników. Do tego doszedł jeden zaledwie piłkarz o usposobieniu takim bardziej ofensywnym. Od niego może za chwilę zaczniemy. W sumie już możemy od niego zacząć. Jest 11 sierpnia 2023 roku, tak więc pierwszy, chyba największy transfer tak naprawdę tego okienka, który ma wzmocnić naszą trójkę, wspomóc naszą trójkę ofensywną w postaci Spencera Jonesa czy Seana Woodrowa. Jest nim bardzo dobrze znany wam pewnie Harry Winks, 27-letni środkowy angielski, oczywiście pomocnik, mogący grać zarówno jako rozgrywający, jako pomocnik długodystansowy, czy przykładowo Mezzala. To może być takie niemałe zaskoczenie, ponieważ na początku gry Harry Winks jest oczywiście bardzo dużym talentem. Manchester United w 2021 roku zapłacił za niego prawie 40 milionów funtów, a nas kosztował ten zawodnik dokładnie 18,5 miliona funtów. To jest ten zawodnik ofensywny, bardzo dobre atrybuty psychiczne, takie jak opanowanie, pracowitość. Mógłby być wyższy przegląd sytuacji, no ale nie można mieć oczywiście wszystkiego. Znakomita współpraca, atrybuty techniczne również na bardzo dobrym poziomie, uwzględniając w tym również odbiór piłki. Tak więc można by powiedzieć, że wszyscy pomocnicy, których do klubu w tym oknie letnim transferowym ściągnąłem, są naprawdę dobrzy w destrukcji. Dobrze, to tyle może jeżeli chodzi o Harry'ego Winksa. Zresztą jak widzicie, on znakomicie poradził sobie w sparingach przedsezonowych, w których graliśmy mniej więcej z zespołami na naszym poziomie. Strzelił dwie bramki, zanotował asystę w jednym meczu, został nawet MVP, ale teraz skupmy się na tych pozostałych środkowych pomocnikach. Postawiłem wyjątkowo chyba dość na mnie na uniwersalność naszych piłkarzy. Każdy z tych środkowych obrońców, pomocników może grać właśnie jako środkowy pomocnik, jako defensywny pomocnik, ale również jako środkowy obrońca i takich piłkarzy mamy w klubie trzech. Jeden oczywiście, o jednym już wiecie z poprzedniego odcinka, że przedłużyliśmy wypożyczenie z Oliverem Skipem, którego gra satysfakcjonowała mnie w poprzednim sezonie, ale do tego właśnie pana doszedł piłkarz na razie wypożyczony z Chelsea, Ethan Ampadu, 22-letni Walijczyk, aż 41 meczów w reprezentacji narodowej zaledwie w tym wieku 22 lat. Piłkarz, no tak jak wspomniałem, mogący grać od pozycji numer 4 do pozycji numer 8. Ja sezon będę zaczynał z tym piłkarzem na pozycji rygla defensywy, czyli na pozycji numer 6. Świetnie wygląda pod względem technicznym, głównie w tym odbiorze piłki. Atrybuty psychiczne, fizyczne na bardzo solidnym, dobrym poziomie. W żadnym tak naprawdę elemencie Ampadu nam tutaj nie odstaje i on został wypożyczony z opcją wykupu wynoszącą 26 milionów funtów. W poprzednim sezonie zbyt dużo w Chelsea nie pograł, więc mam nadzieję, że po takim wstępnym okresie przygotowawczym będzie on gotowy do gry. Tak więc witamy Ethana Ampadu w naszym teamie i mamy pomocnika numer 3, czy obrońcę, nawet nie wiem jak ich nazywać. Jest nim całkiem dobrze znany polskim kibicom Krystian Bielik. Zapytacie, dlaczego Krystian Bielik, skoro jest Polakiem, a my w naszej karierze ściągamy tylko piłkarzy pochodzących z Wysp Brytyjskich. Otóż 25-letni Polak ma również paszport angielski, dlatego mieści się on w naszych przepisach. No i musicie przyznać, że jest to piłkarz naprawdę bardzo podobny zarówno do Olivera Skipa, jak i Ampadu. Być może jest on minimalnie słabszym piłkarzem i on sezon rozpocznie na pozycji środkowego obrońcy obok naszego młodziutkiego Iana Graysona. No ale niekiedy może zdarzyć się taka sytuacja, że wystąpi na pozycji defensywnego pomocnika albo nawet i tam na środku pomocy w roli pomocnika odbierającego piłkę w trybie wsparcia. No i to by było tyle, jeżeli chodzi o obrońców oraz o środkowych pomocników. Przejdźmy teraz do dwóch pozostałych pozycji, na których dokonałem wzmocnień. Jest to pozycja lewego obrońcy i prawego obrońcy. Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim sezonie naszymi podstawowymi bocznymi defensorami był, no nie Ryan Sessegnon, ale <laughs> Steven Sessegnon dokładnie, z którego byłem naprawdę bardzo zadowolony, no ale żeby zrobić krok naprzód, trzeba przestawić Sessegnon na pozycję rezerwowego prawego obrońcy.
Dlatego też Josh Emanuel pożegnał się niestety z naszym teamem, ale tylko w ramach wypożyczenia, ponieważ jest to naprawdę wartościowy piłkarz i liczę na to, że sprawdzi się w nowym klubie. Na wypożyczeniu wróci i będziemy mogli go za jakąś ładną sumkę pieniędzy sprzedać. Tak więc naszym nowym prawym obrońcą został 25-letni Anglik James Justin, pozyskany z drużyny Rangersów za dokładnie 7,5 miliona funtów. Piłkarz, który być może atrybutami nie jest jakoś dużo lepszy od Stevena Sessegnon, ale bardzo fajnie będzie według mnie posiadać dwóch takich piłkarzy. Jest bardzo dobry pod względem fizycznym i to mnie bardzo mocno przekonało, bo atrybuty fizyczne w menadżerze no to jest kluczowa oczywiście sprawa. Zarabia nieco ponad milion funtów. Większość chyba tych naszych nowych piłkarzy zarabia podobnie, gdzieś w okolicach 2 nawet milionów funtów, poza Harrym Winksem, dla którego stworzyłem komin płacowy i on zarabia aż 4,5 miliona funtów, ale no jesteśmy już na takim poziomie, jesteśmy czwartą drużyną Premier League, więc no szanujmy się, trzeba płacić tym piłkarzom. W ramach ciekawostki mogę powiedzieć, że zastanawiałem się poważnie nad kupnem Harry'ego Maguire'a, tak jest, tego najdroższego obrońcy świata, jednak ostatecznie Harry Maguire wylądował gdzieś tam indziej, oczekiwał pensji w okolicach 9 milionów funtów i uznałem, że za samo nazwisko nie będę aż takich głupich rzeczy robił. Jak pamiętacie, w poprzednim sezonie naszym pierwszym lewym obrońcą był Josh Tymon, znakomicie spisywał się w tej roli, był transferem nawet sezonu poprzedniego, no ale tam też trzeba było dokonać usprawnień i dlatego też naszym nowym lewym defensorem został kolejny Walijczyk w składzie, 25-letni Jay Da Silva. Tutaj atrybuty fizyczne, techniczne już na dużo lepszym poziomie niż w przypadku Justina. Zarabia 2 miliony funtów rocznie Jay Da Silva. W poprzednim klubie zanotował 149 występów, strzelił 2 gole. Mowa oczywiście o drużynie Bristol City. No i liczę na to, że zarówno właśnie James Justin, jak i Da Silva wprowadzą nasz team na nowy poziom, pomimo że tamten poziom był naprawdę epicki. No nie w każdym sezonie Beniaminek zdobywa pozycję w top 4. No i to by było na tyle. Mogę już tutaj Wam zdradzić, jak wygląda cały skład. Oczywiście kilku piłkarzy powędrowało na wypożyczenie, jak Josh Emanuel czy Fraser Forster. Forsterowi już skończy się kontrakt i po prostu nie chciałbym mu płacić tych pieniędzy. No oczywiście Josh Emanuel pójdzie na sprzedaż, mam nadzieję, po dobrym sezonie, będąc wypożyczonym. No i mowa od początku tego odcinka była o tych trzech pozycjach tutaj na ukos, czyli pomocnik odbierający piłkę na wsparciu, rygiel defensywy oraz obrońca środkowy i ci wszyscy piłkarze będą mogli się tutaj dość skutecznie, mam nadzieję, wymieniać. Zobaczcie, tutaj nie ma żadnych kolizji u tych akurat piłkarzy. Tak więc tak wygląda nasza podstawowa jedenastka. W bramce niezmiennie nasz numero uno, czyli Aaron Ramsdale, obok Krystiana Bielika Ian Grayson, któremu pięknie tutaj determinacja idzie w górę, już 20-letni, więc wszystkiego najlepszego już nie nastolatkowi życzymy. Neil Spencer oczywiście naszym pierwszym napastnikiem, liczę, że jeszcze lepszy sezon zanotuje niż poprzednio. Curtis Jones na skrzydle lewym, ewentualnie z Adamem Cogbillem, który również będzie mógł ten 17-latek grać przykładowo w miejsce Harry'ego Winksa, ale tę pozycję numer 8 może również zająć Ronan Dercy, który przecież nie odszedł z naszego klubu mimo tych zapowiedzi, że nawet 30 milionów funtów za niego ktoś może zapłacić. Tego piłkarza już widzieliśmy, Tyrese John Jules ściągnięty z wolnego transferu będzie rezerwowym środkowym napastnikiem, z tym, że on może również grać na lewym albo prawym skrzydle, więc postawiłem, jak wiecie, jak już mówiłem, głównie na uniwersalność w tym sezonie. Marek Rodak, który w poprzednim sezonie był z naszego klubu tylko wypożyczony, wrócił do naszego klubu i no oczywiście jest to Anglik w drugiej narodowości. No i to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o tych piłkarzy. Jeszcze jedna warta uwagi rzecz jest taka, że mamy czwartego środkowego obrońcę, no bo mamy puchary europejskie, dwa puchary angielskie i ligę angielską, więc potrzebuję na pewno tutaj szerszej perspektywy. 19-letni Luke O'Connor, który swego czasu trafił do nas z wolnego transferu z Liverpoolu. Zauważyłem, że znakomicie rozwija się przede wszystkim pod względem atrybutów fizycznych, tych kluczowych dla środkowego obrońcy. No i postanowiłem, że od czasu do czasu będę dawał mu grać w pierwszym składzie. No i to tyle, jeżeli chodzi o ten skład na nadchodzący sezon. Nas, bukmacherzy, w tym piątym sezonie w Premier League, w piątym sezonie ogólnie, ale drugim w Premier League znowu plasują jako kandydatów do spadku, ale się nie znają. W poprzednim sezonie było identycznie, a zajęliśmy czwarte miejsce. Swoją drogą Pep Guardiola został menadżerem Chelsea, to tak w ramach systematyzowania naszej wiedzy. Neil Lennon został menadżerem Stoke, Massimiliano Allegri powędrował do Tottenhamu. Po raz czwarty z rzędu Liverpool będzie bronił oczywiście tytułu mistrza Anglii. No i tu możemy się przyjrzeć jeszcze kluczowym transferom. Jest transfer wewnętrzny, Samuel Chukwueze, znany z walki z Boltonem w barwach Tottenhamu, stał się zawodnikiem Manchesteru United. Jean-Clair Todibo powędrował z Barcelony do Manchesteru City, natomiast Vinicius Junior, takie głośne nazwisko, pojawiło się w Liverpoolu, więc będzie na pewno ciekawie. Aż 255 milionów funtów na wydatki przeznaczyło Chelsea. Do tego między innymi właśnie do Chelsea powędrował Luis Felipe, Achraf Hakimi stał się nowym piłkarzem Tottenhamu, Declan Rice powędrował do Manchesteru City, Oleksandr Zinchenko do Chelsea, Lisandro Martinez do Manchester United. W lipcu też było kilka ciekawych transferów, jak na przykład Eder Militao, który stał się nowym zawodnikiem The Blues, Francisco Ortega, nowym lewym obrońcą Manchesteru City, Ebrima Colley, to takie mniej oczywiste nazwisko, które pojawiło się w północnym Londynie. Ruben Neves zamienił Wolverhampton na Chelsea, no i reszta transferów wygląda w sposób następujący. Mamy oczywiście trzy nowe zespoły w Premier League. Jest to West Bromwich Albion, Birmingham oraz Leicester City, powracające po krótkiej przerwie, po krótkim rozbracie z angielską ekstraklasą. No i naszym celem na ten sezon jest oczywiście miejsce w górnej połowie tabeli. W moim mniemaniu tym celem powinna być walka o topową ósemkę, żeby znowu zahaczyć o puchary europejskie w przyszłym sezonie. Fajnie by było w Lidze Mistrzów zająć chociaż to trzecie miejsce w grupie, żeby utrzymać się na wiosnę w europejskich pucharach i tam po prostu powalczyć w Lidze Europy. Jeżeli chodzi o losowanko Champions League, tutaj oczywiście w kolejnym odcinku to losowanko się odbędzie. Wspierający już pewnie no, dużo szybciej mogą ten odcinek, przypominam, obejrzeć na stronie głównej mojego kanału, a my zagramy sobie chyba jeszcze dzisiaj taki pokazowy meczyk, pierwszy mecz piątego sezonu kariery w Bolton Wanderers. No cóż, w pierwszym meczu nowego sezonu Premier League Arsenal został pokonany przez Manchester City, 3 punkty powędrowały również do Liverpoolu, natomiast my w 61. odcinku rozpoczynamy pierwszy, znaczy drugi już nasz sezon w Premier League. Skład na to spotkanie nie uległ zmianie. Z prawej strony mamy zestawienie drużyny, która zajęła w poprzednim sezonie 16. miejsce w angielskiej Ekstraklasie. Zaczynamy. 5 nowych nazwisk debiutuje dzisiaj w koszulkach Boltonu Wanderers. Od początku zdecydowana przewaga gospodarzy, zarówno pod względem strzałów, jak i posiadania piłki. No i pierwsza akcja właśnie należy do nas. Jada Silva, nasz nowy lewy obrońca, ewidentnie wybrał się na prawe skrzydło. Sean Woodruff do Jamesa Justina. Justin dośrodkowuje piłkę w kierunku Spencera. Harry Winks zgarnia ją na przedpolu. Neil Spencer w polu karnym. No i niestety piłka odbita od prawego słupka bramki Ryana. Druga połowa tego meczu i niestety tym razem do głosu doszli goście przy okazji tego stałego fragmentu gry. Na szczęście bez żadnych konsekwencji dla naszej drużyny. No przydałoby się tutaj jednak pociągnąć jakąś akcję Da Silva na Seana Woodruffa. Ten skierował piłkę niestety nad bramką golkipera gości. No i pół godziny nam pozostało do zakończenia meczu. Zobaczmy jeszcze tę akcję w wykonaniu Brighton.
Ward-Prowse, wrzutka! O Jezu, jaki to mógł być gol! Gdzieś tutaj przypadkowo piłka mogła wpaść do bramki Aaronowi Ramsdale'owi. Możemy zrezygnować przykładowo z Olivera Skipa, wpuszczając Ronana Dersiego, żeby wzmocnić naszą siłę natarcia. W związku z tym pomocnikiem długodystansowym zostanie Harry Winks. No i mamy jeszcze na ławce rezerwowych Adama Cogbilla, jednak jest on piłkarzem nieco kontuzjowanym, więc Seana Woodrowa zastąpi Tyrese John Jules. No i zobaczymy, czy te dwie zmiany w jakikolwiek sposób pozytywnie wpłyną na grę naszej drużyny w końcowych 20 minutach tego meczu. Tak bym sobie życzył, takie 3 punkciki z Brighton jednak wypadałoby na swoim stadionie na start, na miły start Premier League zdobyć, no ale oto wszystko wskazuje na to, że będzie bardzo ciężko. Zawsze tak jest, że robię piękne transfery latem i później w pierwszych kolejkach wygląda to jak wygląda. Jestem do tego przyzwyczajony. Curtis Jones do Ronana Dersiego oddaje piłkę Winks, bardzo ładnie znalazł Jamesa Justina, ale ten no niestety daje sobie odebrać piłkę. Ampadu, niedobre podanie w kierunku znowu Justina. Ian Grayson, Ronan Dersi, ale mocno wypycha nas tutaj drużyna Brighton i koniec końców to oni chyba przeprowadzą kolejną akcję, ale jest John Jules. Dobrze, Ronan Dersi. Ronan Dersi poszuka gdzieś tutaj podania przecinającego, zrobił to Ampadu do Jaya da Silva, da Silva na długi słupek, John Jules, ale pudło naszego rezerwowego napastnika, no i najprawdopodobniej na University of Bolton Stadium będzie podział punktów. Kurde, zawsze ten pierwszy mecz w sezonie musi tak wyglądać. No ale statystyki napawają na pewno optymizmem, to jest pierwszy dopiero z 38 meczów. Wiadomo, że szkoda, wiadomo, że te dwa punkty na pewno na koniec sezonu bardzo nam by się przydały, ale widać, że jest na czym budować. Mamy 5 nowych piłkarzy, potrzebują oni jeszcze z pewnością zgrania i w kolejnych meczach powinno to wyglądać dużo lepiej. Zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym już przeprowadzimy losowanie fazy grupowej Ligi Mistrzów. Za dziś Wam dziękuję, kontuzjowanym niestety Etanem Ampadu. Do zobaczenia. Cześć.